No nie oblacaj się!
Przodem do nas prosimy. <laughs>
<laughs> Nie oblacaj się, dalej! Z powrotem!
Cieszy się dziecko. Dobra zabawka dla dziecka.
<laughs> Jeszcze trochę.
Bo tak go postawisz, to ci zacznie chuchtać i tak dalej, wiesz, zatrzymaj go ten więcej cały czas, nie?
A tak to ma zajęcie.
A tak to pan może we wszystkie strony
Tak?
<laughs> Co on tam mówi do siebie?
Madzia, weź go przekręć trochę.
Chodź, Kasperku, chodź. Tą stronę, tu. Proszę, tak. O.
Brawo dla tego pana, brawo! Zobacz, jak buźką. A Kacpuś!
Co tam jest?
A kukuk! A kukuk! <laughs> A kukuk! <laughs> Tańczy kozaka.
Latać się uczy.